Przeczytałem ostatnio, że Avengers Endgame będzie prawdopodobnie najbardziej dochodowym filmem wszechczasów.
A tam, gdzie są pieniądze, tam jesteśmy i my. Ja jestem Szymon, to jest Max.
Wróć.
Ja jestem Max, to jest Szymon, a wy oglądacie kanał Co z tym hajsem? Oglądałeś już?
Chciałem, ale znajomy wysłał mi dwadzieścia filmów, które powinienem obejrzeć przed Endgame'em.
No to musisz mu odpisać, że dziękujesz po trzy tysiąckroć. Ale rozumiem, że nie widziałeś żadnego filmu z uniwersum?
Jednego Ironmana chyba, ale to tyle.
Na dzień dzisiejszy Avengers Endgame wyśrubowało drugi co do wielkości box office w historii kina światowego.
Wyprzedzili nawet Titanica, co nie jest znowu aż tak trudne, no bo leży na dnie.
Pewnie dałoby radę wyprzedzić go nawet wpław, ale do wiodącego prym Awatara ciągle brakuje im około pięćset milionów dolarów.
Po dwóch pierwszych weekendach w kinie Avengers Endgame zarobiło już ponad dwa miliardy dwieście milionów dolarów.
dwa miliardy dwieście milionów dolarów. I to jest około tyle, co całe P K B Brazylii.
Ale najnowszy film Marvela pobił też kilka rekordów. Najszybsze przekroczenie sześciuset milionów dolarów w U S A w dziesięć dni.
Najszybsze przekroczenie półtora miliarda dolarów światowo, osiem dni.
Najszybsze przekroczenie dwóch miliardów światowo jedenaście dni.
Najbardziej dochodowy hollywoodzki film w Chinach. Dziś sześćset milionów.
W polskich kinach w pierwszym tygodniu sprzedano ponad osiemset piętnaście tysięcy biletów. To mniej więcej jeden na czterdzieści pięć osób w naszym kraju. Ale ogromne stawki to nie tylko bilety. Największą gażą pochwalić się może Robert Downey junior, który za swoją rolę Tony'ego Starka czytaj Ironmana dostał co najmniej siedemdziesiąt pięć milionów dolarów.
A wiesz, że Robert na planie zdjęciowym do Spidermana był trzy dni i dostał za to trzy miliony? On to chyba nie wie, co z tym hajsem zrobić.
Czarna Wdowa, Kapitan Ameryka i Thor za swoje role w trzeciej i czwartej części Avengersów otrzymali od piętnastu do dwudziestu milionów dolarów.
Nie zapominajmy o ich solowych filmach, ponieważ Scarlett Johansson ostatnimi czasy podpisała kontrakt opiewający na dwadzieścia milionów dolarów za właśnie solowy film.
Ale i tak those are rookie numbers w stosunku do tego, co my dostaliśmy za nagranie tego filmu. Zostawcie lajka, jeżeli wam się podobał i dajcie nam znać w komentarzu, czy oglądaliście już nowych Avengersów, a jeżeli nie, to dlaczego. A jeżeli nam coś zaspoilerujecie, no to sprawimy, żebyście wyglądali jak Sonic z nowego live action movie. A, dobrze wiemy, jak wygląda. Więc to wszystko na dzisiaj i widzimy się następnym razem.
Dobrze wiemy.
Cześć!